Piękna pogoda, a za moment powinien przyjść ten debil, lecz ponadto święta uwielbiam. Kurwa, znowu ten pedał. Wszystkiego najlepszego, cześć. Przyniosłem tutaj zlewki ze wczorajszego obiadu. Nie zjadłeś wszystkiego, tłusta świnio? Dobra, ładuj się. Mało co się nie spóźniłem, musiałem wykonać parę głuchych telefonów do Bartka, ale jebie, mam nadzieję, że się otrujesz. Moja matka byłaby ze mnie dumna, gdyby żyła. No, jeszcze trochę zmiksowanego kału i będzie gotowe. A cóż to, zaschnięta sperma. Kurwa principale, znów się analizowałeś przy stole, schowam to, żeby ten dekiel nie zobaczył, bo znów dostanie szału. Co tam kurwa chowasz? Nic takiego, ech. Kurwa znów dostałeś pierdolca, o co ci chodzi zjebie? Zjebie, nie ziewaj, bo pierdoli coś tu gównem. Usiądę se, ała, kurwa ty debilu, rozjebałeś amciu. Posiłek już nie nadaje się do spożycia, co teraz? Teraz to wetrę ci te ciasto w odbyt. O nie, zawsze coś spierdolisz. Popatrz, tak robi twoja stara, gdy ma wilczy apetyt. Ha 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 ha. Śmiej się, śmiej, twoja się puszczał Jerego Springera. Kurwa, oświeciło mnie. Już się boję. To jest chyba książka, o ile się nie mylę. Odłóż to złodzieju, i tak nie wiesz, do czego służy. Po poprzedniej twojej wizycie zniknęła mi biżuteria matki. Dobra jest. Upieczemy drugie ciasto, ale w tym drugim nie będzie kolohydronu. Okej, przyszykujmy składniki na ciasto. A propos, jeśli mowa o cieście, twoja stara gnoi się na Jurka dzielnicy. Hehehe, trudno. Słuchaj pedale, zaobserwowałem na twoim obrusie nasienie. I też matę przede mną kryłeś. Tak, jakoś wczoraj nie przeszkadzała ci sperma łakomczuszku. Masa gotowa, ale to jebie, nie lepiej niż ci z mordy. Ty kutasie, do mojej higieny jamy ustnej się nie doczepiaj. Tak, już nie ma do czego. Szkorbut zabrał wszystko. Jestem tylko kurwa ciekawy, jak będziesz te ciasto jadł. Ech, dobra, bo zatkam ci ryj kutasem jak ostatnio. Kontynuujmy. Kurwa już nie ma co. Znów wszystko zjebałeś. Po twojej ostatniej wizycie tuż przed kradzieżą rozjebałeś mi połowę naczyń. Jesteś taki brzydki. O kurwa patrz.
Nie przekraczaj tej linii, złodzieju, kurwa, czego szukasz? Jakiegoś naczynia, poczekaj, podam ci, zostaw, sam se to wezmę, spierdalaj na górę, wyliż mi dupę po sraniu kutwo, o mam, ciągle zrzędzisz, nie dziwię się, że stary cię porzucił na rynku, gdy miałeś 2 lata. Przestań pieprzyć i naoliw sobie odbyt, bo mam ochotę sobie dziś ulżyć. Myślę, że w tej kwestii możemy się dogadać, będę bezbronną owieczką, a ty cuchnącym ogrem, to akurat do ciebie pasuje, konsumpcję zostawię na później, okej, kontynuujmy. Kurwa, zapada ci się klata jak u gęsi wyścigowej. Ała, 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 no ja pierdolę, nie stękaj tak miocie. Dobra, gotowe, naczynie prawidłowo rozjebane. No okej, dobrze byłoby się tu jeszcze spuścić. Odwal się, teraz wiem, że twoja stara musiała być jedną z córek Foicla, nie pierdol tak, wkładaj. Nie no kurwa, być nie może, być tak nie może, niech to szlak. Mam świetny pomysł, o ty to jednak masz nasrane w głowie, musiało cię zaboleć odejście ojca, a przykładu matka transwestytka tobie nie dała. Zrobimy inaczej, wyruchać cię w dupę, wyruchać cię w dupę, wyruchać cię w dupę, przymknij mordę, przepraszam, to stąd wyjebiemy, zmierzmy, no tak, masz downa, nic dziwnego, że też matka się ciebie wyparła, i tak tylko powiększa frekwencję bezrobocia, ucisz się. Poszedł se po jakiś szmelc, stary wyżerać, może wyjebmy tę klapę, hehehehaha, cię to naprawdę kurwa powinni zamknąć w klatce albo chociaż pokoju bez klamek. Masz stary fiucie, przyniosłem tu jakiś szajs Filipa, na pewno się lepiej sprawdzi niż to twoje gówno. Włóż zawartość do kuchenki, o ja pierdolę, znów wszystko zjebałeś. Ja, spróbujmy tego, kurwa jego mać ty kretynie. A teraz zasaj mi pałkę, pomyślmy, ty kurwo nie masz czym, tibia dawno wyżarła ci mózg, daj spokój, nic dziwnego, że przedawkowywuje leki psychotropowe. Tak se myślę, co, że masz ostro rozjechany rów. Mamy genialny pomysł, rozjebmy to w pizdu. Popierdoliło cię, jest wigilia, a ja kurwa jeszcze nic nie jadłem, wiesz, że nie cierpię być głodny. Wiem tłusta świnio, to może inaczej, nie pieściło mnie tak od czasu kiedy mnie podłączyłeś za sutki do kontaktu. Ała, ała, ra, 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 o ja pierdolę, co za hardcore.
Gotowe kurwa, dobra jest, wiep to tam się zobaczy, standardowo nastaw na 490, patrz jak się rozpierdala, co za smród. Szczypta gówna i voila, gotowe, wreszcie wyżera, cholipka. Tak się zastanawiam, czy jest to w ogóle do spożycia, przestań już sapać.